Witam Państwa w kolejnym odcinku Zagrajmy w Assassin's Creed dwa.
Care for all.
I oto wróciliśmy do Monterigioni. Um, tu mam wszystko już wykupione.
Ciao for now. I am here most days, should you need aid.
No i teraz do Kowala idziemy. Co tu mam naprawić? Napraw wszystko, tak. Zbroja. Za mało kasy mamy. Uzbrojenie. Stary miecz syryjski. Szybkość, parowanie. Stary miecz syryjski będzie dobry. Mała broń, nic, amunicja. No, kupimy cały zapas.
Your coin seems genuine.
No dobrze, i teraz idziemy na, pl- na plac.
And here he is, our Campione Ezio.
All
All hail
Oh, hail Ezio!
hail Ezio!
Ezio!
I see you've wasted no time starting the celebration.
And why not? You've done us a great service, Nipote. With Vieri dead, La Toscana will grow quiet once more. Do you know what that means?
Basta lavorare!
Si passa tutto il giorno a bere.
E a puttane!
<laughs>
What? It's true!
Lol.
Come, Ezio, walk with me.
Yes, Uncle.
Co za uśmiech. Poznaj willę i odkryj strony kodeksu, które tutaj od- ukryto. Zatwierdź.
The Pazzi answer to another, a Spaniard,
He is Rodrigo Borgia, one of the most powerful men in all of Europe, and leader of the Templar Order.
which makes him responsible for the murder of my father and brothers.
Yes, and he will kill you too, given the chance.
Then I must stand against him if I wish to be free. But not until every other Templar has fallen to my blade. Father's list will guide me.
Where will you go next?
Firenze. Francesco de Pazzi will share the fate of his son.
A sensible next step. No doubt he intends evil for the city. All right, that's enough grim talk for one night. I'll be in my study if you need me.
No dobrze.
I shall read the letter my uncle gave me.
Um.
Messer Francesco, I have done as requested.
A to to samo. No dobrze, e, gdzie teraz? Aha, do tamtego pokoju z kodeksem. Mario, tu jesteś.
Look familiar?
Other codex pages.
Yes, your father managed to find and translate a few before he...
Here.
This is not your father's work. Someone else has translated it.
Leonardo da Vinci, a friend.
Do you see the way the words cross from one page to the next?
There is something underneath it all. Some kind of map. Where is it supposed to lead?
Your father and I managed to make out bits of a prophecy scrawled across these pages. It was written by an assassin like us, who long ago held a piece of Eden. His name was Altair. He spoke of something powerful and ancient hidden beneath the land.
What is it?
What indeed? Solving that little mystery is exactly why we collected these pages.
Then let me help. It's time I take on my father's work. All of it. I start with the page I took from Vieri. Leonardo will decode it for us.
Bene, return here when time permits, and we'll add it to the wall.
No dobrze. E, gdzie teraz? Dotrzyj na punkt widokowy Villa Auditore. A, kurczę, już odkryłem przecież. E, to tutaj. No, spinaj się, spinaj się. I po raz drugi raz synchronizuję ten sam punkt widokowy. Ojej. Aha, mam z- zebrać cztery strony kodeksu. No dobrze. Eee, pierwsza gdzieś tutaj jest. Mhm. Chyba tutaj zaraz pod tym. No dobrze. Kolejna jest gdzieś tutaj. E, gdzie? A, tu. No dobrze, kolejna jest na drugim końcu miasta. <clears throat> No dobrze, dalej, dalej, dalej. Go, go, Power Rangers. O, co to to jest?
Co to jest? Zdobyto statuę Nept-, statuetkę na Neptuna. No, z tego co ja słyszałem, to jest, są właśnie statuetki po całym mieście. One są tutaj, na szczęście tylko w tym jednym mieście, więc... O, pióro? Więc bezproblemowo powinien je znaleźć. Off-screen oczywiście. No, dawaj. No dobrze, i ostatnia strona kodeksu jest tutaj.
That's certainly adventurous.
Ojej, ojej. Z drogi, barany.
Now, why would you do that to a friend, eh? I mean,
No tak, idziemy. Kolejna statuetka.
looks rather risky here.
No, wychodź stamtąd, ja nie chcę. Gdzie koniu? Gdzie jest mój koń? No, też musimy tak. Dobrze. Prędkość cztery metrów na sekundę. <laughs> Nie, osiem metrów właściwie. O! Przegapiłem. O kurde.
Oh.
O, dwa takie same. E, odszyfrowane strony kodeksu traktujących o filozofii, bla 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 bla. Nie mogę doczytać do końca. Zmiana planu synchronizowano. Teraz muszę z powrotem do miasta. Sprawdź co u Claudii. Aha. A, wjadę koniem do miasta. Trochę głupio ustawiona jest kamera tutaj. Jak się jeździ, jeździ trochę... Jak się jeździ koniem właśnie. Czemu nie chcę? Eee, jaki lol. W jedynce można. Było. Eee, dalej, dalej, dalej.
Come forward.
No dobrze. Z Claudio natomiast porozmawiamy w następnym odcinku. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego odcinka. Na razie!